Zadanie drugie. Liczba dwa do potęgi pięćdziesiąt razy trzy do potęgi czterdzieści dzielone na trzydzieści sześć do potęgi dziesięć jest równa. I tutaj musimy to nasze wyrażenie w jakiś sposób przekształcić. Będziemy je przekształcać, wykorzystując prawa, jakie rządzą działaniami na potęgach. Na temat praw, jakie rządzą działaniami na potęgach, mówiłam już w moim kanale, więc jeśli jeszcze nie widziałeś tych filmów, czy nie widziałaś tych filmów, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania i tam znajdziesz link do mojej playlisty właśnie z takimi zagadnieniami jak działania na potęgach, pierwiastkach i logarytmach. Tymczasem zastanówmy się, w jaki sposób należałoby tutaj to nasze wyrażenie z zadania przekształcić. Na ten moment licznik pozostawiłabym bez zmian, czyli ja przepisuję dwa do potęgi pięćdziesiątej razy trzy do potęgi czterdziestej. Natomiast zwróć uwagę, że w mianowniku mamy liczbę trzydzieści sześć, która jest tam podniesiona do jakiejś potęgi. trzydzieści sześć to jest dokładnie to samo, co sześć do potęgi drugiej. Więc ja tutaj tą wartość zapisuję w nawiasie, natomiast muszę pamiętać, że to sześć do potęgi drugiej jest jeszcze podniesione do potęgi, do potęgi dziesiątej. No i teraz popatrz, jeżeli mamy taką sytuację, że mamy podstawę potęgi, jakiś tam wykładnik i całą tą potęgę podnosimy jeszcze do jakiejś jednej potęgi, to całe to wyrażenie to jest równe dokładnie temu samemu, co podstawa bez zmian, natomiast wykładniki musimy przez siebie przemnożyć. Na tej podstawie ja wiem, że mianownik tego mojego wyrażenia to jest sześć do potęgi dwudziestej. Natomiast licznik jeszcze tutaj pozostawimy sobie bez zmian, czyli na razie przepisuję tak jak jest. No i teraz, aby móc dokonać dalszych przekształceń, musimy przekształcić iloczyn, który znajduje się w liczniku, korzystając z praw działań na potęgach. No i tutaj co my zrobimy? My tutaj dwa, tutaj też również zobacz, skorzystamy z tego wzoru. dwa do potęgi pięćdziesiątej my zapiszemy jako iloczyn dwóch liczb. dwa do potęgi, czy tam no dwóch liczb, dwóch potęg. Czyli tutaj otrzymujemy dwa do potęgi dwudziestej razy dwa do potęgi trzydziestej. I to samo zrobimy z trójką do potęgi czterdziestej. Też rozbijemy to na, na iloczyn dwóch potęg. No i tutaj otrzymujemy trzy do potęgi dwudziestej razy trzy do potęgi dwudziestej. Natomiast na razie mianownik pozostaje bez zmian. No i teraz tutaj skorzystamy, żeby przekształcić trochę, troszkę licznik, to skorzystamy z mnożenia potęg o tych samych wykładnikach. I teraz zobacz, jeżeli mamy potęgi takie, że podstawy są różne, ale wykładniki są identyczne, to to całe wyrażenie to jest dokładnie to samo, co podstawy przemnożone przez siebie, natomiast potęga pozostaje wtedy taka sama, bez zmian, czyli po prostu do danej potęgi podnosimy iloczyn podstaw tych potęg. I na tej podstawie, czy po to, żeby tutaj móc skorzystać z tego wzoru, ja na razie zamienię kolejnością elementy, które znajdują się w iloczynie w liczniku. Czyli tutaj zapiszę dwa do potęgi dwudziestej razy trzy do potęgi dwudziestej i razy dwa do potęgi trzydziestej razy trzy do potęgi dwudziestej. No i całość podzielę przez sześć do potęgi dwudziestej. I słuchaj, na razie zajmiemy się tylko i wyłącznie tym elementem. Zobacz, co tutaj mamy. Mamy tutaj taką sytuację, w której wykładniki są identyczne, ale podstawy są różne, czyli tutaj skorzystamy z tego podkreślonego szlaczkiem wzoru. Na podstawie tego wzoru ja wiem, że dwa do potęgi dwudziestej razy trzy, razy, tak, trzy do potęgi dwudziestej to jest dokładnie to samo, co sześć do potęgi dwudziestej, czyli tutaj te dwa elementy mi się skróciły, natomiast pozostałe dwa zapisuję bez zmian, otrzymując tutaj dwa do potęgi trzydziestej razy trzy do potęgi dwudziestej, no i całość dzielimy na sześć do potęgi dwudziestej. Ja może tutaj tą potęgę zapiszę bardziej czytelnie. Ok. I teraz popatrz, co otrzymaliśmy. Otrzymaliśmy tutaj taką sytuację, w której spokojnie te elementy możemy tutaj skrócić. Dlatego, że w liczniku znajduje się iloczyn, to licznik z mianownikiem w ten sposób możemy skrócić. Więc całe to wyrażenie to jest tak naprawdę dwa do potęgi trzydziestej razy dwa do potęgi dwudziestej. I taką odpowiedź, zwróć uwagę, mamy już tutaj w zadaniu, jest to nasza odpowiedź C. Przy czym pamiętaj, że tutaj mamy mnożenie wyrażeń o tych, te, takich potęg, w których podstawy są identyczne. Więc to wyrażenie, które tutaj jest, moglibyśmy jeszcze dalej przekształcić. Otóż popatrz, jeżeli mnożymy takie potęgi przez siebie, których podstawy są identyczne, ale wykładniki są różne, to w efekcie otrzymujemy taką potęgę, w której to podstawa pozostaje bez zmian, natomiast wykładniki musimy do siebie dodać. Na tej podstawie to wyrażenie mogę jeszcze przekształcić w taki sposób, że dwójka pozostaje nadal podstawą mojej potęgi, natomiast wykładniki tutaj do siebie dodamy, czyli to otrzymujemy trzydzieści plus dwadzieścia. Zatem w rezultacie całe to wyrażenie z zadania jest równe dwa do potęgi pięćdziesiątej.
W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Cię do innych moich nagrań, do innych moich filmów, w których rozwiązujemy zadania maturalne z matury podstawowej z maja dwa tysiące dwudziestego roku. Link do tych zadań znajdziesz w opisie do tego nagrania.